Kończą się zimowe ferie, kończy się okres karnawałowy. W Gminnym Ośrodku Kultury w Czarnej Dąbrówce zastaliśmy dzieci w trakcie zabawy zorganizowanej przez pracowników ośrodka oraz firmę Przygoda Team z Bytowa.
Nie było uszu? Moi drodzy, łapiemy znajomego za uszy, tylko nie targać go. Łapiemy za ucho. I uwaga, ruszamy w prawą stronę. Tańczymy lawada, lawada, lawada. Tańczymy lawada małego Indianina. W drugą coraz szybciej. Tańczą go Indianie, Indianie, Indianie. Tańczą go Indianie i kowboje też.
Koniec ferii, a widzimy bardzo dużo dzieci i jakaś przepiękna zabawa w Czarnej Dąbrówce, w Goku Czarnej Dąbrówce. Z jakiej to okazji?
Jest to bal karnawałowy na zakończenie, może podsumowanie ferii zimowych, których podczas naszych zajęć, których odbywaliśmy podczas ferii w Gminnym Ośrodku Kultury.
No tak, ale widzieliśmy również, że te dzieci są bardzo ładnie przebrane. Kto ich przebierał?
Oczywiście rodzice, wkład rodziców, tak, mają możliwość oczywiście wypożyczenia od nas również strojów karnawałowych, których kiedyś zakupiliśmy, tak.
No właśnie, a ze sceny widzieliśmy jednego pana, który no przeróżne piosenki śpiewał i dzieci bardzo szybko chwytają to. Skąd ten zespół?
<laughs> To jest firma, którą współpracujemy, firma Przygoda, która właśnie pomaga nam, tak, z organizacji takich imprez.
A to nie jest firma z Goku.
Nie, nie. To jest firma zbytowa, Przygoda.
I skąd w ogóle pomysł, żeby zorganizować taki karnawał dla dzieci?
Oj, to jest od wielu lat. Podczas ferii właśnie staramy się na zakończenie ferii przygotować właśnie takie, podsumowując ferie, bal karnawałowy, tak?
I pomimo, że mróz jest niewielki, bo zależno prawie 10 stopni, ale dzieci dużo przyszło.
No myślę, że tak, myślę, że tak. Czasami bywało lepsze, szersze grono, no ale cieszymy się tym, co jest, tyle ile nas wspólnie jest.
Ale koń nam zwalnia, moi drodzy, więc klepiemy go po zadzie. I jedziemy, jedziemy, jedziemy i uwaga, ja mówię, klepiemy konia po zadzie, jedziemy, jedziemy i uwaga, lasso, lasso.
Szybszy galop, szybszy galop, z nóżki na nóżkę. A my oczywiście patrzymy, kto robi to najlepiej i 4 osoby zwyciężą. No niestety konie nam zwalniają, moi drodzy, klepiemy konia, żeby przyspieszył i jedziemy. Jeszcze pół minuty, żeby wygrać ten konkurs. Prosto z Dzikiego Zachodu.
Dawno nas tu nie było z kamerą, nie widzieliśmy, co się tu dzieje. Widzimy nowe sale, widzimy dużo prac, czyli zajęcia odbywają się w GOK-u bez przerwy.
Tak, oczywiście. Mamy zajęcia plastyczne, dzieci wykonywały pracę z masy solnej, plakaty zimowe, tak, ucha, nasza zima zła.
I wiele, wiele innych, tak?
Tak, i wiele innych oczywiście. Zajęcia muzyczne, taneczne, wokalne. Myślę, że
Bo również miło nam, że zobaczyliśmy panią, bo pierwszy raz myśleliśmy, że ktoś inny będzie. A pani od kiedy pracuje?
pracuję tu 2 lata.
Nas już nie było tutaj 2 lata.
No pewnie tak, pewnie tak. Tak to wygląda. No coraz więcej się u nas dzieje, więc myślę, że dlatego stąd wasze zainteresowanie.
A Gminny Ośrodek Kultury otwarty jest od i w jakich godzinach i w których dniach?
Znaczy, no tak, no wiadomo, biurowy, tak, to od 8, ale tak to zaczynamy zajęcia różne od godziny 12 do 18, tak.
Czy jakaś większa impreza szykuje się w następnych miesiącach?
Już w lutym kolejny raz na miłosną nutkę w wykonaniu, chcemy właśnie piosenki w wykonaniu naszych tutaj miejscowych przedstawicieli jednostek, tak, czyli śpiewają piosenki o miłości, to jest taki przegląd.
Czyli walentynki.
Tak, oczywiście nawiązując do walentynek.
Dziękuję bardzo i życzymy powodzenia, aby jak najwięcej dzieci i młodzieży uczestniczyło w waszych zajęciach Gminnego Ośrodka Kultury w Czarnej Dąbrówce.
Dziękujemy.
Na scenie widzę palmy, na scenie również letni nastrój, a na dworze minus 10. Skąd w ogóle pomysł, żeby w ferie robić coś z lata?
No, mamy takie założenie, żeby ogrzać troszeczkę klimat, przynajmniej jeżeli nie dobrą zabawą, to jeszcze dekoracjami palmowymi. No ale najważniejsze jest oczywiście to, żeby była gorąca atmosfera.
Wiem z własnego doświadczenia, że granie na zabawach, weselach to jest troszeczkę trudniejsza praca. Natomiast z dziećmi ponoć najtrudniejsza.
No, dzieci to są najtrudniejsi odbiorcy, ponieważ oni się nie dadzą oszukać w żaden sposób. Przyjmują tylko to, co jest po prostu najlepsze. No, my staramy się tak to robić.
No właśnie staramy się robić, ale gdzie się uczycie? Skąd czerpiecie materiały?
No, przygotowane mamy ponad 40 konwencji różnych zabaw dla dzieci i wykonujemy już je od kilkunastu lat. Więc spore doświadczenie, które zdobyliśmy w różnych miejscach.
Czyli dokładnie... No właśnie, a słyszałem, że występujecie bardzo często i gdzie? Jaki jest wasz rejon działania?
Znaczy nie ograniczamy się do jakiegoś konkretnego tutaj regionu, tylko no, występujemy tam, gdzie po prostu ktoś chce mieć wspaniałą zabawę, tam jesteśmy. Robimy tak samo na południu Polski, korzystają z naszych usług jakieś duże koncerny, jak i na przykład jak tutaj domy kultury. No, nie ma...
Aha, czyli to nie jest tylko tak, że bawicie dzieci, macie różne formy rozrywki.
No tak, robimy zabawy dla dzieci, ale również i dla dorosłych, tak samo zabawy w plenerze. No, szeroko pojęte imprezy integracyjne i takie zabawowe.
No dla dorosłych, a dla dorosłych na przykład jakie imprezy?
No, dla dorosłych <laughs> to co bawią się dorośli. Zaczynając od w plenerze jakichś zadań ekstremalnych, czyli jakieś kłady, liny, zjazdy na linach, wspinaczki, tego typu rzeczy, po takie rzeczy, no, na przykład survivale, po rzeczy zaawansowane pod kątem na przykład motywacji zespołu bądź wynagradzania pracowników, po czystą zabawę, czyli na przykład imprezę teraz...
Czyli survival jakiś taki.
Jaką? Paintball, tak, ale chodzi mi też o to, że robimy również imprezy przebierane w salach. Czyli na przykład ostatnio robiliśmy konwencję tak zwaną piekielnie udaną imprezę, gdzie po prostu sceneria i to, co się odbywało, było w konwencji piekielnej.
Czy jest u was w ciągu 12 miesięcy jakiś wolniejszy czas?
W zasadzie nie. W zasadzie co chwilę jakieś działanie mamy związane z różnymi...
Czyli czy to zima, czy to lato, czy to wiosna?
To mamy praktycznie zawsze jakieś działanie, jak to nie są imprezy takie rozrywkowe, to właśnie w terenie. Jeżeli nie to, to zajmujemy się z jakimiś spływami kajakowymi bądź innymi rzeczami związanymi z rekreacją i z wypoczynkiem i takim.
No właśnie, bo widzimy, że na dworze minus 10, a Tomek ubrany w krótkie spodnie, w kepi ładne.
Tak, bo odgrywam tutaj postać Pampaliniego, czyli znanego łowcy zwierząt i podróżnika.
Czyli firma?
Firma Przygoda Team z Bytowa. Kółko graniaste, czterokanciaste, kółko nam się połamało, 4 grosze kosztowało, a my wszyscy bęc. No teraz bęc było bardzo dobre. Podnosimy się i idziemy w prawo, w prawo, żwawo, żwawo. I uwaga, śpiewamy. Kółko graniaste, czterokanciaste, kółko nam się połamało, 4 grosze kosztowało, a my wszyscy bęc. Pięknie podnosimy się i idziemy w lewą stronę, w lewo, w lewo.